Witam Państwa bardzo serdecznie ze sklepu Foto-Mag przy stacji metra Stokłosy, gdzie spotykamy się, żeby rozmawiać o książkach. I tak się wreszcie szczęśliwie złożyło, że ja y, mogę dzisiaj Państwu pokazać książkę, na którą od dawna czekałem i która była już przetłumaczona na wiosnę, ale z różnych przyczyn nie mogliśmy jej y, wydać. Y, kolejną, kolejny tom publicystyki politycznej Hipolita Korwin-Milewskiego, Co zrobić ze wschodem Europy. Ja, proszę Państwa, być może z uporem godnym lepszej sprawy, ale jakoś tak się <clears throat> ku temu skłoniłem i takie postanowienie powziąłem, że będę tłumaczył Hipolita Milewskiego, bo go lubię. Ponieważ to jest tak, że no jeżeli nie zrobi tego jakiś taki, przepraszam za wyrażenie, wariat, to nikt tego nie zrobi, bo żaden uniwersytet, żaden badacz, żaden historyk nie przekaże pism tego człowieka czytelnikowi polskiemu, co najwyżej przeczyta to po francusku, a potem zrobi z tego jakieś wypisy i sam się będzie mądrzył na ten temat, tak? I zostanie tak zwanym ekspertem. No więc, proszę Państwa, to nie chodzi o to, żeby zapośredniczać wiedzę, tylko żeby ją po prostu pokazać ludziom. Niech ją widzą, niech se czytają i niech wyciągają wnioski. Tak się składa, że pracę nad tłumaczeniem Hipolita Milewskiego, tej, tego tomu i poprzedniego, czyli Śmiertelne niebezpieczeństwa rewolucji rosyjskiej, o proszę, prowadziła pani Katarzyna Panfil z Gdańska, za co jej serdecznie dziękuję, bo to jest, proszę Państwa, bardzo dobra tłumaczka i to jest tak, że pani Katarzyna przekazuje mi absolutnie czysty tekst, który w zasadzie nie wymaga niczego, poza jakimiś drobnymi poprawkami, a, a ja jej przekazuję honorarium i rozstajemy się w zgodzie, szczęściu i, i yy, zadowoleniu wszyscy. Yy, cudowny schemat współpracy. Yy, I yy, mam nadzieję, że jak yy, trochę yy, zmienię politykę i yy, wyjdę z tego kryzysu, w którym się znalazłem, no to będziemy kontynuować tę pracę, być może już nie nad Hipolitem, a nad innymi tekstami dotyczącymi Polski i Europy Środkowej, wydanymi, publikowanymi w języku francuskim. To się jeszcze okaże. Zastanowimy się nad tym. Natomiast, proszę Państwa, no na razie mamy to, prawda? No i mamy te wspomnienia. Więc uważam, że to dużo, jak na jedno małe wydawnictwo i jednego zapomnianego autora. Jeszcze może powiem, bo <clears throat> tak się składa, że są miasta i miasta. Ja dawno nie byłem w Poznaniu. Po raz pierwszy od wielu lat pojechałem do Poznania na wiosnę tego roku i tam poznałem się z przemiłą panią Krystyną z radia, z którą nagrałem jeden program też wiosną, czy tam, no wiosną już w zasadzie, na przedwiośniu, w marcu chyba to było. I Ponieważ Hipolit Milewski jest pochowany w Poznaniu i ten grób jest niestety bardzo zaniedbany. Ja wczoraj do pani Krystyny zadzwoniłem z taką propozycją, czy radio nie podjęłoby jakiejś może akcji, która by prowadziła do renowacji tego pomnika, bo moim zdaniem warto. Tam jest trochę osób zainteresowanych w Poznaniu, bo to na Facebooku jest strona. Nie dostałem jeszcze żadnej odpowiedzi, bo żeśmy tak w przelocie wymienili te uwagi. Ja wysłałem pani Krystynie zdjęcia tego nagrobka, wysłałem jej, wysłałem jej linki do tego wszystkiego, do, do dossier, do notki biografii Hipolita w Wikipedii. No i zobaczymy, jak ona zrobi to swoje rozpoznanie medialne w Poznaniu, czy to warto, czy nie, no bo ja jestem tutaj, nagrobek jest w Poznaniu, w Poznaniu jest radio, w Poznaniu jest dużo czytelników moich książek, dużo czytelników książek Hipolita. Może warto by było coś z tym nagrobkiem zrobić. No, są władze miasta, jest uczelnia, są historycy, są dziennikarze, tak? Ja wydałem książki, tak? Uważam, że warto tę postać upamiętnić. Proszę Państwa, i teraz ciekawa rzecz, ponieważ <clears throat> w Wikipedii polskiej Hipolitowi Milewskiemu poświęcone są trzy linijki. W Wikipedii rosyjskiej jest tego z pięć stron. To jest, proszę Państwa, hańba. Po prostu. To jest hańba, dlatego że jeżeli, pardon, takiemu zeru jak Ludwik Waryński poświęca się olbrzymie ilości tekstów w Wikipedii, a człowiek tej miary, co Hipolit Milewski, nie zasługuje na nic poza dwoma linijkami, to to jest wielka pomyłka. Ludwik Waryński to był ten facet, który był na stuzłotowym banknocie za komuny umieszczony. To to jest, proszę Państwa, wielka pomyłka. No więc może grupa życzliwych ludzi spróbuje ten trend odwrócić. Ja nie mogę tego robić, bo ja robię już za dużo rzeczy i nie mogę się skupiać na, na, na jednej, tak? Bo prowadzę wydawnictwo i piszę książki. Więc jak ktoś może uzupełnić biografię Hipolita Milewskiego w polskiej wiki, niech to zrobi. Jeżeli w Poznaniu są ludzie zainteresowani tym, żeby odnowić pomnik Hipolita Milewskiego i przynajmniej na tyle, żeby on przyzwoicie wyglądał, ja nie mówię, że tam trzeba nie wiadomo jakie cuda robić, żeby on wyglądał jak pomnik, a nie jak kupa kamieni, to już by było dobrze. To naprawdę nie, nie wymaga jakichś wielkich, wielkich wyczynów. Być może radio obejmie to jakimś patronatem, być może zrobimy z tego jakiś program, nie wiem, zobaczymy. Ja nie będę o tym decydował, ja tylko zasugerowałem i podrzuciłem temat. Jeżeli pani Krystyna się zainteresuje, no to, to pewnie coś z tego wyjdzie. Proszę Państwa, Pochwaliłem już wszystkich, więc teraz trzeba by pochwalić samego autora. Człowieka, który, proszę Państwa, w trudnych czasach mógłby w zasadzie nie robić nic, a już na pewno nie interesować się Polską, bo miał tyle pieniędzy, że spokojnie mógł sobie kupić święty spokój, a był już w latach, bo był człowiekiem starym, nie tam starszym, po prostu już bardzo wiekowy, kiedy ta wolna Polska się objawiła i mógłby sobie dać z nią spokój, a jednak nie. A jednak nie. Hipolit świadom tego, że rządzą socjaliści, że <laughs> socjaliści nic nie rozumieją, że to jest po prostu banda służąca do nadzoru produkcji na określonym terenie, w dodatku taniej. Bierze się za polemiki polityczne, bierze się za polemiki polityczne, siada, pisze, robi to po francusku z nadzieją, że to zostanie gdzieś wydrukowane. On ma bardzo dobre kontakty w Paryżu i oni go tam lubią i różne rzeczy u niego zamawiają. <clears throat> Jest to człowiek o dobrych politycznych koneksjach. Mało tego, znaczy dobrych w sensie takich głębokich, mało tego, jeszcze do tego własnoręcznie rysuje mapki. My umieściliśmy te mapki tutaj tak, jak one wyglądały rzeczywiście, żeby było widać, bo to są, to tak Hipolit rysował, proszę Państwa. <laughs> Europę Środkową. Yy, więc yy, bardzo ciekawe. I temu starszemu człowiekowi, ograbionemu przez traktat ryski, wygnańcowi, który osiadł w mieście, yy, w polskim mieście Poznaniu yy, i tam zmarł, chce się robić te wszystkie rzeczy. No więc ja sobie myślę, że jak jemu się chciało, to nam też powinno się zachcieć. Bo w sumie nas to nie kosztuje tyle, ile jego kosztowało. Proszę Państwa, o czym chce nam powiedzieć Hipolit Milewski w tomie publicystyki, który się nazywa Co zrobić ze wschodem Europy? No, o tym, że wschód Europy, proszę Państwa, był przedmiotem rozmaitych politycznych <clears throat> zabiegów wykonywanych na poziomie teorii politycznej przez rządy państw obcych. Ja opowiem o dwóch przykładach, które tutaj najbardziej wyrazistych. O, o tym, co Hipolit nazywa Wielkim Słowiańskim Imperium i z czego bezlitośnie szydzi. To znaczy pisze wprost, na zlecenie Fryderyka Wielkiego i cesarzowej Katarzyny filozofowie francuscy wymyślili fikcję pod nazwą Wielkie Słowiańskie Imperium. Żadne Wielkie Słowiańskie Imperium nigdy nie istniało i nie miało prawa zaistnieć, dlatego że Hipolit nie jest to dla niego ani tajemnicą, ani, ani jakimś odkryciem szczególnym, to może być odkrycie i tajemnica dla nas. On w ogóle nie uważa narodu moskiewskiego za naród słowiański, to jest <laughs> pierwsza sprawa. On uważa to, tę grupę <clears throat> etniczną za pomieszanie ras ugrofińskich i mongolskich, że jeszcze do tego uważa, że są to ludzie o bardzo charakterystycznym wyglądzie, to znaczy, że są niscy, przysadziści i rozrośnięci wszerz. I że oni wskutek bynajmniej nie jakiejś własnej szczególnej siły, ale tego, jakby to powiedzieć, właśnie politycznego przekonania Zachodu i finansowania przez ten Zachód zdobyli przewagę nad ludami słowiańskimi, które te, to, tą Moskowię otaczały, a następnie zostali wykreowa- wykreowani na tych kierowników tego rzekomego słowiańskiego imperium. On to tutaj rozmontowuje na czynniki pierwsze i mówi, jaka to jest bzdura. I wcale się nie boi. No więc to mnie bardzo inspiruje, ponieważ no, mamy przeróżne fałszywe kulty i przeróżne fałszywe wiary, tak? No, wiara w to, że, że słowiańszczyzna powinna się połączyć i coś zrobić sama ze sobą, jest wiarą no, jedną z najbardziej głupich, dlatego że to zawsze coś robiono ze słowiańszczyzną, albo tej słowiańszczyźnie płacąc, albo ją wymyślając, albo ją kurcząc, albo rozszerzając, poddając ją rozmaitej, rozmaitym formom obróbki. <clears throat> Ale sama słowiańszczyzna bez rozkazu, polecenia, inspiracji i zapłaty nie robiła nigdy nic. Wyjątkiem była Rzeczpospolita we współpracy z Kościołem, tak, która prowadziła misję na wschodzie. To jest, proszę Państwa, jedna fikcja, a drugą fikcją, yy, yy, mówię, bo dzisiaj to już nie jest taka fikcja, ale yy, mówię o czasach Hipolita, czyli yy, o yy, końcu yy, rewolucji, tak, rosyjskiej, czyli o latach, początku lat dwudziestych, yy, i, i o fikcji zwanej Ukrainą, tak, oraz o dokładnie tak samo rozbudzonych przez Zachód aspiracjach Ukraińców do tak zwanej Wielkiej Ukrainy. To znaczy coś wielkiego, tak, za tym wszystkim stoi jakiś oszust, który tą kręci korbą w ogóle i przekonuje tych biednych szaleńców, którzy tam mieszkają na jednym czy drugim obszarze, że już za chwilę chwycą Pana Boga za nogi i będą władali połową świata. Tak się rzeczywiście dzieje, ale oni nie władają tą połową świata dla siebie, tylko dla tego, kto im te, te koncepcje podsuwa. Wielka Ukraina miała się ciągnąć od Sanu po Kaukaz i znowu Hipolit, używając klucza gospodarczego i klucza etnicznego, wskazuje i wyjaśnia, że ludności słowiańskiej, tak, którą można by było od biedy nazwać ludnością ruską, no to Mo- można znaleźć trochę na tak zwanej Rusi Czarnej, tak? I, i oni od biedy mo- mogą jeszcze ciążyć ku ukrainizmowi. Wszystko, co jest dalej na, na wschód, jest albo Żydem, albo Grekiem, albo Ormianinem, a jeżeli ma coś wspólnego z, z etnosem ruskim, to jest po prostu zbolszewizowane. I siły na to nie ma. My dzisiaj po tym konglomeracie opisywanym przez Hipolita, no, widzimy jakieś resztki tego konglomeratu, tak? To znaczy, no, Ukraina istnieje, ona się ustabilizowała, no i rzeczywiście Ukraińcy wierzą w to, że, że, że to się utrzyma. No natomiast ten wschód pozostał taki, jaki był, to się nic nie zmieniło, prawda? A jeżeli idzie o udział Żydów i Ormian w populacji Ukrainy, no to ja się nie będę wypowiadał, tak? Bo ja nie mam żadnych danych. Natomiast mamy nowego prezydenta i nikt tu nawet nie próbuje ukrywać, kim on jest, prawda? No więc wielka Moskowia, wielka Ukraina i ukryte za tym sprężyny polityczne, które mają tę fikcję utrzymać, tak? No przeciwko komu? No to jest jasne przeciwko komu. Przeciwko polskiemu stanowi posiadania, to jest <laughs> najbardziej oczywista oczywistość. No więc jeżeli, proszę Państwa, mamy takie siły, które występują przeciwko polskiemu stanowi posiadania, a do tego jeszcze odradzającą się Polskę, która też występuje przeciwko polskiemu stanowi posiadania, bo musi się bratać z ludem robotniczym całego, całej kuli ziemskiej, no to już mamy po prostu gotowy obłęd, tak? Gotowy obłęd i, i gotowe podglebie dla nowej tragedii. Hipolit umarł w dwudziestym ósmym roku i on sobie jeszcze nie zdawał sprawy, jak to będzie, tak? Może gdyby pożył dziesięć lat dłużej, to mógłby powiedzieć zimno i, i szyderczo, a nie mówiłem, tak? Ale Pan Bóg oszczędził mu tych, tych rozczarowań, tych cierpień i zabrał go wcześniej, a on zostawił nam taką właśnie demaskatorską, demaskatorską publicystykę, taką podstawę do rozważań o tym, co się wydarzyło później i czy wydarzyć się musiało. Ja, proszę Państwa, szczerze zachęcam do przeczytania tej książki. Na okładce mamy, mamy herby ziem słowiańskich, mamy godło, które powstańcy styczniowi sobie wymyślili, to znaczy mamy polskiego orła, pogoń litewską i Archanioła Michała, herb Ukrainy, czyli coś, co nigdy w sumie w zgodzie nie występowało, tak? Dlatego że zawsze ktoś usiłował się odłączyć. Powody tego były oczywiście polityczne i inspirowane z zewnątrz. Tutaj te, te inspiracje są bardzo wyraźnie i często podkreślane. Okładka bardzo ciekawa. Zaprojektował ją, ją oczywiście Jarosław Malarowski, nasz, nasz niezrównany mistrz od składania i projektowania. Szczerze, proszę Państwa, zachęcam. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia książka Hipolita Milewskiego, jaką wydamy i że nie będzie to ostatnia pogadanka o tej książce. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do następnego razu.